Zofia Marcinkowska należała do tych nielicznych kobiet, które potrafiły zawładnąć ludzką wyobraźnią już od pierwszego spotkania. Nie było w niej nic przeciętnego, przeciwnie, promieniowała czymś, co trudno było nazwać, ale co natychmiast przykuwało uwagę. Miała w sobie subtelność, która onieśmielała, tajemniczość budzącą ciekawość, a przy tym nieprzeciętną urodę i naturalny wdzięk, który sprawiał, że nie sposób było oderwać od niej wzroku. Ci, którzy mieli okazję ją poznać, z zachwytem opowiadali o jej wyjątkowej wrażliwości, inteligencji i talencie. Była osobą głęboko refleksyjną, skrytą, zaskakująco małomówną, jeśli chodziło o jej przeszłość. Zawsze trzymała ludzi na pewien dystans, niechętnie dzieliła się wspomnieniami z dzieciństwa, a jej biografia z pierwszych lat życia długo pozostawała owiana mgłą niedopowiedzeń. Dopiero tuż przed swoją śmiercią, podczas rozmowy z Józefem Henem, wyznała coś, co rzuciło nowe światło na jej życiorys. Hen relacjonował później w rozmowie z Gazetą Wyborczą, że Zofia niespodziewanie przyznała się do swojego prawdziwego pochodzenia, była Niemką. Jako niemowlę została porzucona w Krakowie przez niemiecką parę, która w chaosie powojennych wydarzeń uciekała z kraju, zostawiając ją samą na pastwę losu. Wydawać by się mogło, że jej los był przesądzony i że skończy w jednym z sierocińców, gdzie codziennością była obojętność i surowość. Tymczasem los dał jej drugą szansę. Dziewczynkę przygarnął doktor Włodzimierz Marcinkowski, aktywny działacz Społecznego Komitetu Przeciwalkoholowego w Krakowie. To on nadał jej nie tylko nazwisko, ale i nowy początek, zapewnił dom i wychowanie, które wyznaczyło kierunek jej przyszłości. Mimo dramatycznego startu, Marcinkowska zdołała odnaleźć swoją drogę. Zainteresowanie teatrem i filmem pojawiło się wcześnie, a pierwsze kroki w kierunku aktorstwa stawiała w krakowskiej szkole teatralnej. Niestety jej zapał i talent nie wystarczyły, by przekonać grono konserwatywnych profesorów. Wyrzucono ją już po pierwszym roku studiów, gdy wyszło na jaw, że wystąpiła w filmie Lunatycy w reżyserii Bohdana Poręby. W tamtych czasach krakowskie środowisko akademickie z ogromną nieufnością patrzyło na studentów angażujących się w produkcje filmowe, uznawano to za zdradę ideałów teatru. Zofia jednak nie dała się złamać. Zamiast użalać się nad losem, przeniosła się do Warszawy, gdzie zaczęła pisać nowy rozdział swojego życia. Szybko zyskała grono znajomych w artystycznych kręgach, zaprzyjaźniła się z Igą Cembrzyńską, a jej urok osobisty nie pozostał niezauważony także przez Bohdana Łazukę. Ten, wspominając ją wiele lat później w prasie, nie szczędził jej komplementów, opowiadał, że mimo wielu pięknych kobiet, które przewinęły się przez szkołę teatralną, to właśnie Zofia była jego wielką miłością. Opisywał jej wygląd z zachwytem, intensywnie niebieskie oczy przypominające chabry, drobny nosek, delikatne piegi, eleganckie maniery i wyraźnie zarysowaną kobiecość, która przyciągała spojrzenia niczym magnes. To nie tylko uroda czyniła ją wyjątkową.
Zofia miała w sobie naturalny magnetyzm i ogromną siłę wyrazu, co nie umknęło uwadze Kazimierza Kutza, który właśnie kompletował obsadę do filmu Nikt nie woła. Gdy pojawiła się na przesłuchaniu do roli Lucyny, natychmiast zdeklasowała inne kandydatki, w tym tak uznane nazwiska jak Beata Tyszkiewicz czy Elżbieta Czyżewska. Wybór był dla reżysera oczywisty, Marcinkowska miała w sobie coś, czego nie dało się nauczyć ani udawać. Była autentyczna, a jej ekranowa obecność robiła piorunujące wrażenie. Choć film Kutza był odważnym manifestem wolności twórczej i próbą przekroczenia granic artystycznych, nie spotkał się z aprobatą ówczesnych władz. Reżysera spotkały ostre szykany, opowiadał później, że traktowano go niemal jak przestępcę, wyciągając na kolejne komisje i upokarzając. Film został szybko zdjęty z ekranów, zakazano jego emisji za granicą, a sam Kutz musiał długo walczyć o możliwość dalszej pracy. Jednak mimo politycznych kontrowersji, jedno było pewne, występ Marcinkowskiej zachwycił krytyków. Jednomyślnie uznano, że narodziła się wielka aktorka, a jej rola była objawieniem. Kazimierz Kutz, wspominając tamtą współpracę, mówił z podziwem o tym, jak udało się z niej wydobyć coś wyjątkowego. Choć była piękna naturalnie, na potrzeby filmu stworzono z niej nową postać, starannie wykreowaną, dopracowaną do ostatniego szczegółu. Reżyser czuł, że Marcinkowska na planie przeżywa coś więcej niż tylko odgrywaną rolę, jakby naprawdę się zakochała, jakby każda emocja była prawdziwa. To nadawało jej grze autentyczności, której nie sposób było podrobić. W przerwach między ujęciami potrafiła nagle milknąć, zamykać oczy i trwać w stanie zawieszenia, jakby znajdowała się gdzieś poza rzeczywistością. Kładła palec na ustach i szeptała, by jej nie przeszkadzać, wpatrując się bez słowa w przestrzeń. Choć praca z nią była dla Kutza źródłem satysfakcji, równocześnie dostrzegał jej kruchość i nadwrażliwość. Coraz częściej zaczynał mieć wątpliwości, czy intensywność ich współpracy nie przekroczyła granicy etyki. Po latach przyznał, że mógł zbyt mocno wejść w psychikę Zofii, zbyt wiele od niej wymagać i przez to naruszyć jej wewnętrzną równowagę. Z perspektywy czasu nie potrafił uwolnić się od poczucia winy. Mówił wprost, że być może ponosi częściową odpowiedzialność za dramat, który wydarzył się trzy lata później. Zrozumienie przyszło za późno, a sumienie nie dawało mu spokoju. Władza, jaką dysponował reżyser nad aktorem, okazała się dla niego zbyt silna, zbyt niebezpieczna. I choć stworzył z Zofią coś niezwykłego, to jednocześnie obawiał się, że za tę kreację zapłacono zbyt wysoką cenę. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, zaledwie kilka chwil po zakończeniu studiów aktorskich, Zofia Marcinkowska podjęła decyzję, która na zawsze odmieniła życie nie tylko jej samej, ale również Bohdana Łazuki, artysty szczerze w niej zakochanego. Niespodziewanie i bez większych wyjaśnień oznajmiła mu, że ich wspólna droga właśnie dobiega końca.
Zadecydowała, że opuszcza Warszawę, miasto, które dopiero co zaczęła oswajać, by zamieszkać na nowo w Krakowie, gdzie zaproponowano jej etat w prestiżowym Starym Teatrze. Ta decyzja była dla Łazuki bolesnym ciosem, jeszcze długo po ich rozstaniu nosił w sercu żal i smutek, którego nie potrafił wyrazić słowami. Twierdził później, że pożegnanie z Zofią było dla niego jedną z najtrudniejszych chwil w życiu i choć starał się pogodzić z rzeczywistością, rana nie goiła się zbyt szybko. Tymczasem Zofia, zdawałoby się, że znacznie szybciej otrząsnęła się po zakończeniu związku. Życie miało dla niej przygotowany inny scenariusz, zupełnie nieprzewidywalny i pełen emocjonalnych wybojów. Właśnie wtedy, w krakowskim środowisku aktorskim, poznała Zbigniewa Wójcika, człowieka, który całkowicie zawładnął jej sercem. Niestety nie była to miłość, która miała ją ocalić. Wręcz przeciwnie, zakochała się w nim z intensywnością, która od samego początku zwiastowała katastrofę. Zbigniew Wójcik był bez wątpienia obdarzony talentem, potrafił przyciągać uwagę publiczności i miał wszystko, czego potrzeba, by stać się wielką gwiazdą polskiego kina. Jednak jego los potoczył się inaczej. Mimo artystycznego potencjału, nie potrafił zapanować nad własnymi demonami. Jego życie było pasmem nieustannych problemów, notorycznie spóźniał się na próby, czasem w ogóle na nie nie przychodził, zbyt często sięgał po alkohol, wdawał się w awantury w barach i knajpach, a niekiedy kończyło się to dla niego pobytem za kratkami. Przez swoje wybryki i nieodpowiedzialność stracił szansę zagrania głównej roli w filmie Wojciecha Hase zatytułowanym Jak być kochaną, roli, która mogła odmienić jego karierę. Barbara Krafftówna wspominała po latach, że w czasie przygotowań do filmu pojawiły się ogromne komplikacje. Wójcik, pierwotnie obsadzony w głównej roli, został zatrzymany przez milicję. Hess, próbując ratować sytuację, zorganizował nawet możliwość doprowadzania aktora na plan zdjęciowy pod eskortą uzbrojonego funkcjonariusza. To jednak spotkało się ze stanowczym sprzeciwem pozostałych członków ekipy, zwłaszcza Krafftówny, która oświadczyła, że nie będzie pracować w takich warunkach. W efekcie reżyser musiał zrezygnować z Wójcika i zatrudnił zamiast niego Zbyszka Cybulskiego. Dla Wójcika była to kolejna stracona szansa, która mogła wynieść go na szczyt, ale po raz kolejny jego autodestrukcyjne zachowania odebrały mu wszystko. Mimo tego Zofia nie potrafiła, albo nie chciała dostrzec sygnałów ostrzegawczych. Jej znajomi, zatroskani o jej przyszłość i zdrowie psychiczne, wielokrotnie ją ostrzegali. Mówili otwarcie, że Wójcik nie jest człowiekiem godnym zaufania, że jego alkoholizm, niekontrolowane wybuchy złości i niestabilność czynią z niego partnera nie tylko trudnego, ale wręcz niebezpiecznego. Ona jednak zdawała się być głucha na te głosy.
Powtarzała, że nie potrafi bez niego żyć, że Zbigniew jest jej przeznaczeniem i że nikt inny nie był w stanie wywołać w niej takich emocji. W jej oczach wciąż był tym czułym, wrażliwym mężczyzną, którego poznawała na trzeźwo, po okresach skruchy i łez. Wybaczała mu kolejne epizody agresji, kolejne wybryki pod wpływem alkoholu, przekonana, że tym razem będzie inaczej, że tym razem uda im się zacząć od nowa. Niestety, nadzieja ta okazała się złudna. Nadszedł wieczór, który na zawsze odmienił bieg tej tragicznej historii. ósmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku Zbigniew wrócił do ich wspólnego mieszkania w stanie kompletnego upojenia alkoholowego. Według późniejszych ustaleń wpadł w furię i prawdopodobnie zaatakował Zofię. Ona, próbując się bronić, odepchnęła go z całej siły. Mężczyzna stracił równowagę, potknął się, przewrócił i uderzył głową w kant zlewu. Cios był na tyle silny, że stracił przytomność. Zofia, przerażona tym, co się wydarzyło, przekonana, że właśnie doprowadziła do śmierci ukochanego, wpadła w panikę. W ogromnym szoku, targana wyrzutami sumienia, nie widząc innego wyjścia, napisała pospiesznie list pożegnalny, po czym odkręciła kurki z gazem. Kiedy na miejsce przybyły służby, było już za późno. Koroner ustalił, że oboje zmarli wskutek zaczadzenia, przy czym to Zofia odeszła jako pierwsza, prawdopodobnie w przeświadczeniu, że ma na rękach krew ukochanego mężczyzny, że nieświadomie odebrała życie temu, którego kochała ponad wszystko. Miała wtedy zaledwie dwadzieścia trzy lata. Stała u progu wielkiej kariery, mogła zagrać jeszcze wiele ról, zachwycać i wzruszać publiczność, mogła zmienić bieg polskiego kina. Jej śmierć była szokiem dla wszystkich, którzy ją znali, zwłaszcza dla Bohdana Łazuki, który dowiedział się o tragedii dopiero po latach, od brata Zofii. Głęboko poruszony wspominał później, że wiadomość o jej odejściu była jak cios prosto w serce. I choć minęły całe dekady, nie potrafił o niej zapomnieć. Za każdym razem, gdy śpiewał swoją piosenkę o początku miłości, w jego myślach zawsze pojawiała się Zosia, dziewczyna o oczach jak chabry, którą kiedyś kochał.